Żoliborz, ochota, wola, różaną po schodkach w dół. Dziewczęta spod parasola, żołnierski włożyły strój. Błękitna chustka, marzenie, w koszyku granaty dwa. I zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój. Powstańcy na Starówce, tam poczta broni się. List pisze sanitariuszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie, słowa jakiegoś strzęp. On z batalionu Zośka, a ona kto to wie. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience.
Zbliża się godzina 17, godzina W.
Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj.
Prosimy przyjąć postawę.
Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopak.
Baczność.
Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Do hymnu państwowego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z
W tym jakże ważnym dniu w naszym narodowym kalendarzu 1 sierpnia, godzinie 17, można powiedzieć tradycyjnie, spotykamy się tutaj na skwerze w kręgu, by w prosty, skromny, ale wymowny sposób uczcić pamięć naszych rodaków, tych wszystkich, którzy wtedy, 75 lat temu, stanęli do heroicznej, dramatycznej walki po to, by polskimi rękoma odzyskać wolność.
Drodzy Państwo, rzeczywiście powiedziałam tak panu dyrektorowi, że chyba nie będę mówić, ale nie przez skromność, tylko znam siebie i wiedziałam, że zapewne będę tak wzruszona, że będzie mi trudno mówić. I jest mi trudno, ale myślę, że dam radę. Proszę Państwa, jak ja chodziłam do szkoły lata świetlne temu, to bywały czasem takie momenty, kiedy rozmawiano z nami i zadawano nam pytanie, kiedy już nam opowiedziano o Powstaniu Warszawskim, zadawano nam pytanie, jak my sądzimy, my młodzi ludzie, miałam wtedy lat naście, czy to powstanie, czy ono miało sens, bo przecież poniosło tyle ofiar. Kiedy tak, teraz już się tak nie mówi, teraz chyba nikt albo mało kto kwestionuje sens tego wielkiego, pięknego, świętego, nie boję się tego powiedzieć, zrywu. Ale kiedy tak patrzyłam teraz na Państwa i słusznie to pan dyrektor powiedział, jesteśmy tutaj w takim różnym przekroju wiekowym, są i seniorzy, są rodziny i są te małe dzieci. Kiedy patrzyłam i kiedy widziałam, z jaką czcią podchodzimy do tego, co się wydarzyło 75 lat temu, i kiedy widziałam te małe dzieci, niektórych nie podejrzewałabym, że znają wszystkie zwrotki hymnu. Odśpiewujące hymn, nie miałam żadnych wątpliwości, zresztą nie mam ich od lat, że to miało wielki, głęboki, ogromny sens. My szczegóły znamy, bo historycy się zajmują takimi sprawami. Wiemy, jaki był rachunek strat. Wiemy, ile osób po naszej stronie, wiemy, ilu było obrońców Warszawy, wiemy, ile było tych, którzy stali po drugiej stronie barykady. Wiemy, jakie były różnice w uzbrojeniu. Mówiąc zresztą o powstańcach warszawskich, mówić o uzbrojeniu to jest powiedzieć za dużo, bo to było żadne uzbrojenie w stosunku do dopiętej na ostatni guzik armii niemieckiej, tych, którzy atakowali naszych powstańców. I przez ten pryzmat my to powstanie znamy. Ja myślę o tym powstaniu trochę inaczej. Może dlatego, że jestem kobietą, matką. Kiedy myślę o tym powstaniu, to przypominają mi się słowa wymienionego już też przez pana dyrektora Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, który przecież młody człowiek, dwudziestokilkuletni, w powstaniu zginął. Był mężem, za chwilę miał zostać ojcem, zginęła przecież też jego żona i to nienarodzone dziecko. I on napisał taki wiersz, w którym oddał głos matce. Matce, która posyła swojego syna, może nie do powstania, bo wiersz powstał w marcu 1944 roku, a powstanie przecież w sierpniu, ale wysyła swojego syna na bój. Jest jej bardzo ciężko.
Ale robi to, bo on czuje, że ma obowiązek iść, a ona czuje, że ma obowiązek go oddać. Jest na końcu tego wiersza taka porażająca fraza, kiedy ta matka zadaje sobie pytanie, czy to była kula, synku, czy to serce pękło. Dziękuję.
Przeczytać teksty poetyckie to jest wyczyn, Państwo o tym wiedzą, zgodzą się ze mną, ale także posłuchać dzisiaj na przykład poezji śpiewanej, nie każdej muzyki, ale w szczególności takiej, która wymaga po prostu no, dobrej przestrzeni, czyli ciszy zupełnej, pewnie może nastroju, może trzeba by lampy włączyć, ale tego nie będziemy robić, bo tu nie chodzi o nastrój, chodzi o to, żeby się słuchać w coś, co myślę wszyscy doceniamy, ale pewnie nie zawsze mamy do tego dostęp. Dzisiaj w epoce internetu wydaje się, że wszystko jest na wyciągnięcie ręki, na kliknięcie, ale właśnie czy stać nas na to, żeby sobie taką sytuację stworzyć? Ja przyznaję, że nie jest to łatwe także mnie, a jestem miłośnikiem poezji i nie muszę się tutaj jakoś specjalnie z tego tłumaczyć, natomiast byłoby jakimś takim niezwykłym aktem, gdybyśmy posłuchali pieśni do słów Baczyńskiego w wykonaniu Ewy Demarczyk, ale nie z internetu, tylko z płyty analogowej, takiej jak kiedyś się słuchało, po prostu z adapteru. Nie wiemy, jak to wybrzmi z Państwa obecnością tutaj, gdy było głucho, gdy był pusty hol, to jakoś to brzmiało. Państwo pozwolą, że włączymy i wspólnie stworzymy sobie tę przyjemność źle powiedziane, okazję do tego, by posłuchać.
Niebo złote cichych orzech, w którym ciszy biała nić, jak ogromny dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami, śpiewem jezior, zmierzchu graniem, aż ukaże jądro mleczne ptasi świst. Jeno wyj listych oczu, szkło bolesne obraz dni, które czaszki białe Przez płonące łąki krwi, jeno odmień czas kaleki. Zakryj groby płaszczem rzeki, zetrzyj z włosów pył bitewny, tych lat gniewnych czarny pył. Kto mi odda moje zapatrzenie i ten cień, co za tobą odszedł? Ach, te dni, jak zwierzęta mrucząc, jak rośliny, są coraz młodsze i niedługo już tacy maleńcy.